Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Dzisiaj będzie o freak fightach, a tak dokładnie o Fame dwadzieścia dwa. Moi drodzy, na tej gali miał wystąpić Filip Chajzer i nagle rozmyślił się. Teraz w ostatnich godzinach, roz, bym powiedział, no rozpętał pewnego rodzaju taką burzę i wychodzi na niepoważnego człowieka, no bo już mieliśmy tą konferencję, gdzie Filip Chajzer jakby przedstawiał nam tą swoją drogę, miał być pewnego rodzaju drogowskazem dla tych ludzi, którzy są uzależnieni. Przy okazji miał stoczyć pojedynek z Gimperem i nawet w ostatnim czasie na jego social mediach, także na TikToku widziałem, jak przygotowuje się do tej walki. Co prawda, tak jak tutaj wspomniałem, no nie było tej szybkości. To wszystko wyglądało na to, że czeka go ogrom pracy. Ja nie widziałem tej dynamiki, biorąc pod uwagę tak, jak wygląda Gimper i że ćwiczy, trenuje i jest szczuplejszy, no to faworytem tej walki był dla mnie ten popularny streamer, influencer. No i chyba Filip Chajzer po przemyśleniu tego wszystkiego, po kilku treningach chyba stwierdził, no nie, wycofuję się, nie chcę się skompromitować i wszystkich nas zszokował, gdyż stwierdził, w internecie pojawiły się na jego social mediach informacje, że jakby Fame M M A nie do końca, że to nie jest organizacja dobra biznesowa i nie chciał walczyć z Gimperem, a potem jakby tego właśnie swojego przeciwnika próbował, jakby chciał się z nim zmierzyć, ale w innej formule i bez pieniędzy, nie, no po prostu zmierzyć się z nim, walczyć, nie, nie w fejmie, co wszystkich to zszokowało, a potem ten wpis został usunięty, jak wiemy, nic w internecie nie ginie. W ostatnim czasie Juras także krytykował Chajzera. Tutaj spoglądam właśnie na tą całą, no na ten wpis Chajzera, o, o którym właśnie tutaj wam mówię. No powiem wam szczerze, że jestem zszokowany. No gala za, za miesiąc, tutaj nagle Chajzer rezygnuje. No rozumiem, doznałby kontuzji, nie mógłby wy- zawalczyć, albo mógł postąpić tak jak Fabiański, czyli zrobić pewnego rodzaju show, tak jak niektórzy Zawodnicy, którzy brali udział w tych walkach, mógł zagrać. <coughs> Ale jednak no to już jest trochę niepoważne. Z jednej strony decyduje się brać udział w Fame M M A i już jakby jest przeciwnik zakontraktowany, pojawia się na tych konferencjach, opowiada nam o tych swoich uzależnieniach, przestrzega młodych ludzi, młodych dzieciaków, zaczyna przygotowania, no i nagle, o nie, nie, nie dam rady, trzeba jakoś się z tego wykręcić i nagle przedstawia to wszystko, że Fame, że ta organizacja freak fightowa jest niepoważna. Jeśli już decydował się wejść jakby w to środowisko, zawalczyć na gali na Stadionie Narodowym, zdecydował się brać udział jakby w tym przedstawieniu, w tym show, no to powinien być konsekwentny, a nie nagle rezygnować. To już lepsze byłoby, gdyby trenował, no i jakiejś kontuzji doznał. Nieraz tak jak piłkarze. Bywały takie czasy, jak jakieś mięśniówki udawali, no to w tym świecie freak fightów mógł w ten sposób na tym treningu doznać kontuzji. To byłoby lepsze dla jego wizerunku niż nagle taki wpis, który publikuje, nagle potem znika, nie ma z nim kontaktu, więc, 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 więc jestem ciekaw, jak to wszystko zostanie rozwiązane. Powiem wam szczerze, że ja się wcale nie zdziwię, jeśli ta cała sytuacja z tą rezygnacją nagle się okaże, że jakiś haker się mu włamał do, do, do tego konta i będzie Chajzer walczył. Tak, wcale bym się nie zdziwił, gdyby ta sytuacja tak została rozwiązana. Jestem ciekaw, co wy ogólnie tym sądzicie. Ja powiem wam szczerze, jestem tym wszystkim rozczarowany, no bo z jednej strony, jeżeli chodzi o tą datę trzydziestego pierwszego sierpnia, no to głównie się nastawiłem na walkę Adamka z Kasjuszem i także na pojedynek Diablo Włodarczyka. A walka Chajzera z Gimperem to był pewnego rodzaju taki dodatek. I tutaj nagle jakby taka sytuacja, jakiś wpis, który potem znika. Potem właśnie ten dziennikarz, były prezenter T V N-u, nagle rezygnuje z tej walki, ale pomimo tego nawołuje Gimpera do walki, ale nie w organizacji, do, do, do takiego pojedynku K jeden bez gaży. Gimper się zastanawia, co tu się dzieje. No i federacja nie może się z menadżerką Chajzera skontaktować. No istne jaja, moi, moi drodzy, na pewno to będzie się klikało przez kilka dni, ale tak jak mówię, ten materiał opublikuję teraz w godzinach nocnych i wcale się nie zdziwię, gdy jutro Chajzer przemówi do nas, że ktoś mu się włamał na te konto, albo po prostu człowiek jest czasem zmienny, nagle decyduje się brać udział w freak fightach, później się to okazuje, jest krytykowany, ludzie się dziwią, no jak to dziennikarz będzie walczył w takich freak fightach, tak jakby odnoszę wrażenie, że może jego przyjaciele, jakieś takie środowisko mu odradzali, potrenował, poćwiczył i tutaj nagle uznał, no nie, nie dam rady, tym bardziej opowiadałem wam o tym, że jednak Chajzer musiał zbijać tą wagę do pojedynku z Gimperem. Zobaczył, że nie będzie się do tego nadawał, no bo jednak widać było brak tej dynamiki, ale to jest niepoważne, cały czas tak, tak uważam. Albo się zastanawiasz, decydujesz, walczę, biorę udział w tych freak fightach. Jeżeli już bierzesz udział w tych panelach, w tej konferencji, jesteś takim drogowskazem, tutaj nawołujesz do tych, do młodych ludzi, żeby, żeby jednak unikali tych różnych uzależnień, żeby, żeby nie kroczyli tą drogą, którą on tutaj, tutaj kroczył. Plus do tego jest pewnego rodzaju pojedynek, przygotowania. Nagle wycofujesz się, nagle rezygnujesz z tej, tej, tej walki. Tutaj Juras, czyli legendarny fighter, także, także komentator sportów walki, również speaker Legii Warszawa, legionista, moi drodzy, dobrze skrytykował tutaj Chajzera, no bo do, po co się idzie do freak fightów? Jeżeli idziesz do właśnie do Fame M M A, no to idziesz po to, żeby zarabiać pieniądze. Jest to pewnego rodzaju taki cyrk, są to do pewnego rodzaju takie igrzyska na danych zasadach. Dostajesz odpowiednią garzę, podpisujesz kontrakt, jakby w pewien sposób godzisz się na to, wiesz, z czym się to je, wiesz doskonale o tym, że są te wszystkie konferencje, że dużo może cię to koszt kosztować w sensie takim, by powiedział, mentalnym, psychologicznym. Przekonał się o tym Fabijański, moi drodzy. I nagle tutaj Chajzer, no nagle sobie tak pomyślał, no garza się zgadza, ale ciężko będzie wygrać, no mogę doznać kontuzji. Nie, lepiej się wycofam, napiszę coś takiego tutaj, wrzucę, wrzucił, później nagle napisał coś, później rezygnuje z tego. No ciekaw jestem, jak to się wszystko w najbliższym czasie rozwiąże, czy jednak ta rezygnacja Chajzera z walki Fame M M A, czy się to potwierdzi, kto będzie walczył z Gimperem. No jestem, jestem, jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby to był taki zabieg marketingowy, żeby dodać tej walki dodatkowego smaczku, żeby to się lepiej sprzedało. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby trzydziestego pierwszego sierpnia były dziennikarz T V N-u pojawił się na tej gali i by walczył z Gimperem. Tak mi się wydaje, że tak może to wszystko wyglądać. Jeśli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry i napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o postępowaniu Chajzera. Czy Was zaskoczył? Powiem Wam szczerze, że mnie zaskoczył, bo ja byłem przekonany, że do tej walki dojdzie. Takiego obrotu sprawy nie spodziewałem się. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia u mnie w kolejnym odcinku. Hej!